Cześć trzecie, a niedługo dziesiąta.
Liska, dlaczego masz taki jakiś inny głos?
Bo spierdalaj. Następnego dnia wracalam do domu bardzo szczęśliwa. Weszłam do domu i od razu przywitalam się z mama, tata i moim głupim bratem Warwikiem. Nie byłam głodna, więc szybko poszłam do mojego pokoju. Mój pokój miał niebieskie ściany i niebieska podlogę i dwa okna. Usłyszałam SMS. Sprawdziłam, kto napisał. To Sionik napisał. Pytal się, czy wyjdę z nim do pizzerii. Zgodziłam się i szybko wyszłam z domu. Mój boj czekał na mnie przed moim domem. Strasznie się wkurzyłam, bo była z nim testa debilka. Ach se i jej sluzaca zielsko zyra. Pocalowalam Siona w policzek, na przywitanie, a Achse strasznie się wkurzyła. To co, idziem?
No.
I poszliśmy do pizzerii, która była podobno nawiedzona. Ale pewnie Achse chciała mnie tylko nabrać. Weszliśmy do środka, nikogo nie było w środku, było pusto. Usiedliśmy przy jednym stoliku i czekaliśmy na kelnera, ale nikt nie przyszedł. Nagle zaslona na scenie się odslonila. Zauważyliśmy na scenie kilka robotów wyglądających jak zwierzęta. Były tam dwa lisy, jeden pomarańczowy, drugi różowy, oraz jedna kura, królik i is. Nagle wszyscy zaczęli tańczyć. Nawet mi się podobało. Sionik zaprosił mnie do tańca. Ach se znowu miała kurwiki w oczach. Tańczyliśmy sobie spokojnie. Nagle jeden robot zeszedł ze sceny, a za nim wszyscy inni. Zaczęli powoli do nas podchodzić. Byłam już trochę przestraszona i wydawało mi się, że nawet dla mojej przyjaciółki Jinx, która jest krejozolka, to wszystko byłoby creepy. Kiedy pomarańczowy lis złapał mnie za nogi i pociągnął w stronę sceny, pisnęłam przerażona. Sion rzucił się na niego, a Achse i Zyra nic nie zrobili i się śmiali. Sionik wyrwał głowę lisowi, który upadł potem na ziemię i się nie ruszał.
Chcę więcej!
Wykorzystałam moje wszystkie umiejętności, czyli najpierw Q, potem W, na koniec użyłam ulta i udało nam się pokonać te roboty.
Na kolana!
Przybiłam Sionowi piatkę i nagle zegar na ścianie wybił 6. Nawet nie zauważyłam, że przesiedzieliśmy tu cała noc. Rano od razu poszliśmy wszyscy do szkoły. Przedszkola czekał na mnie ten pederasta Zilean. Zaczął na mnie krzyczeć.
Dlaczego nie odbieralas zegaraka, kiedy wzywaliśmy cię na mecz?
Przepraszam.
A teraz idź do dyrektora.
Dobrze, poszłam do pana Jało. W pokoju był tylko pan Teemo, który jadł grzyby. Powiedział, żeby chwilę zaczekala na pana Yasuo, bo on poszedł do łazienki na dwójeczkę.
Śmierć jest niczym wiatr. Zawsze. Niektórych błędów nie popełnisz dwa razy. Dość już uciekania. Jeszcze nie pora umierać. W życiu pewne są trzy rzeczy. Honor, śmierć i kac morderca. Zmierz się z wiatrem! Sól!
Pan Teemo kazał mi pokroić grzyby na nowe ciasteczka. Dal mi jeden z mieczy pana Yasuo. Był on bardzo wielki, więc się nim skaleczyłam. Zaczęła mi leceć krew.
Biegnij do pielęgniarki.
Pan Teemo rzucał we mnie kolejnymi grzybami. Wyszłam z pokoju dyrektora i poszłam do pokoju obok. Pan Orn siedział przy białym biurku i czytał gazetę.
Matko święta.
Wykrzyknął, kiedy zobaczył moja zakrwawiona rękę. Spoko, nic mi nie jest.
Już ci to opatrzę.
Wstali, wziął z szuflady dużo plasterków i dal mi potem tabletki na ból. Dziękuję.
Proszę.
Wyszłam z pokoju pani pielęgniarki i usłyszałam dźwięk mojego zegarka. Obok mnie przechodzi pan wozny Urgot.
Chowaj ten telefon.
Ale to zegarek, proszę pana.
No dobra. Tym razem puszczę ci to razem.
Dzięki, weszłam do wyboru bohaterów. Mnagral dziś znowu mój ulubiony Xayoo. Mrugnal do mnie zalotnie. W moim teamie był Xin Zhao i jakieś inne osoby, których nie znalam, czyli LeBlanc, Katarina i Liesen. W sumie dziwiłam się, że on jeszcze gra, bo przecież jest ślepy i chodzi z laska. Machnęłam mu rękę przed twarzą, a on nic nie zrobił, zasmialam się.
Co? Kto do mnie mówi?
Nikt, nikt.
Aha.
Poszłam obczaić, kto jest w enemy teamie. Był tam mój bojsionik. Jego wyraz twarzy, kiedy patrzył na mnie, wyglądał, jakby mówił.
Będę ci się dawać.
Ucieszyłam się. W jego teamie był jeszcze Garen i jego irytująca siostra Popy. Była jeszcze Nunu i ten przerażający Ghost Jhin.
Ciekawe, co wydarzy się na meczu?